Cześć, z tej strony Kowind, wam pokażę przejazd kolejowy w Nowych Nieżychowicach na linii kolejowej numer 210. Tytuł będzie nazywał się Przejazd kolejowy Nowe Nieżychowice LK210 na DK DW212. Zaczynamy od prezentacji przejazdu kolejowego. Jest to kategoria B, sterowana z oto tej budki. Jest to ogółem typ monatowski. Na przejeździe spotkamy kamery, jeden głośnik EHL-S10 typu MONAT, 4 SD-1M żarówkowe oraz 2 JEDG50 regenerowane przez Monata. Proszę zobaczyć. Kamery. Masz sygnalizatora. Drągi MONAT. Kamery, coś tam, nie wiem do czego służy. Linia kolejowa numer 210, trzeci kilometr, 904 metr. Tutaj macie szlak na Chojnice i najbliższa stacja to Chojnice, co się pojawi. A tu macie szlak na Czarne i najbliższa stacja w tamtą stronę to Brzeźno Człuchowskie, które się później pojawi, dobrze, bo teraz nie mam czasu, słaby tego nagrać. Informacja, budka Monata, linia kolejowa numer 210 na odcinku Chojnice Czarne. Jest dwutorowa, z Czarnego do Szczecinka jest jeden tor, a potem też są dwa tory do Runowa Pomorskiego. Macie słupek hektometrowy. Postaram się jeszcze również nagrać stację w Czersku, ale nie obiecuję, że się pojawi. Może później, może wcześniej, nie wiem. No, tu macie ścieżkę rowerową, co prowadzi do skrzyżowania z DK25 na ogromny plus. No to był krótki film ze przejazdu kolejowego w Nowych Nieżychowicach DK 212 LK210. Dziękuję za obejrzenie, życzę miłego dnia. Pa!